Hej, hej, hej! Cześć wszystkim, tu KAMRUZ, witam was w kolejnym odcinku z Pewnej Nocy w Karazhanie. Trzecie skrzydło, drugi pojedynek, e, pfu, pierwszy pojedynek, przepraszam, pomyliło mi się.
Nie dotykać eksponatów.
Let's do it! Zostawimy sobie tą łapę, bardzo mi się podoba. Ogólnie gramy deckiem, którego już widzieliście wcześniej na highlightach. Jest to Rogal na taunty. Dlaczego? Ponieważ ten sukinsyn ma taunta i ogólnie nie za bardzo możemy się wymieniać e, z minionami przeciwnika, więc e, one bardzo lubią nas e, ten...
Za menażerię odpowiada niniejszy kustosz. Małe rybostwory mają wstęp wolny.
Bardzo lubią nas atakować w twarz, więc stwierdziłem, auć,
Kustosz nie wie, co robi. Nie pozwól mu wypuścić okazu z menażerii.
stwierdziłem, że po prostu będziemy się osłaniali tauntami, będziemy się osłaniali tauntami, tak jak właśnie poprzednio. Dzięki czemu, dzięki czemu nas nie zabije, a potem będziemy się bawili enzufami i well played. Ogólnie specjal jest jego taki, że no właśnie on ma prowokację, więc nie możemy się wymieniać z minionami, chyba że tak jego miniony mają prowokację. A tak to możemy sobie teraz właśnie podobierać karty, więc dlatego jest bardzo ładny start, uważam osobiście. I chyba sobie go cofnę, żeby dobrać więcej kart, żeby podeszły nam wszystkie ta potrzebne taunty. Co prawda nie będę mógł zrobić tego na cofnąć sobie ensów, ale trudno.
Dla demonów nie ma miejsca w menażerii.
E, I z tego co widzę w porównaniu do normala, on ma po prostu dużo, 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 dużo silniejsze karty przywołujące.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
To mogę akurat zauważyć właśnie, że ten ziomal przyzywa właśnie losowe miniony, ale były dużo słabsze, typu właśnie przyzwij jednego losowego murloka, teraz przyzwał dwa, nie miał przyzwania demonów, albo przynajmniej nie zauważyłem.
Proszę przestrzegać regulaminu galerii. Tylko posprzątaj po swoim smoku.
Smoki na wolności? Uuu. Uuu! Nie ma żadnego smoka na łapie, co nie? Na szczęście nie miał. Na szczęście nie miał. No jak widzicie, podejście całkiem auć. Równie dobrze mógłbym spróbować go przewinąć, jakby nie patrzeć. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ale to nie jest Mill Rogal, to jest taunt, co nie? Ale w sumie mógłbym spróbować, mógłbym spróbować. O, poszedł nam Enzów, zajebiście. Dobra. Murloki uciekają, przez dwa murloki. Co on stracił? Nie zauważyłem, co on stracił, fuck. Dobra, mamy parę ciekawych rzeczy, jak na przykład, nie wiem, zniknięcie, żeby sobie podobierać więcej karcioszek, ale myślę, że nie ma aż takiej potrzeby teraz. E, co ja bym chciał zrobić? Myślę, że chciałem zabić ciebie. Myślę, że chciałem zabić, nie wiem, ciebie. Co dalej? Ja po prostu pójdę w twarz. Chyba tak zrobimy. Nie podeszły nam żadne taunty w ogóle. Chociaż się przewinęliśmy przez połowę deku, to jest całkiem zabawne.
Goście muszą pozostać w obrębie menażerii.
Jeżeli wyleci mu coś naprawdę dużego, mamy ogłuszenie. To nie jest coś naprawdę dużego. To jest coś, powiedzmy, okej. Chyba... Chyba sobie użyjemy zniknięcia. Wiecie? Chyba tak zrobimy, bo cztery, pięć, sześć, siedem, osiem nie stracę miejsca. A on, jemu to się wszystko cofnie do łapy.
I czy jeżeli on rzuci tego Murloka jeden na trzy, to czy on nie straci taunta? To jest dobre pytanie.
No to do roboty.
Jego taunt się zmienia, co nie? Jeżeli wyrzuci tego Murloka jeden na trzy, jego taunt się zmieni.
Mogę ulżyć.
Akurat słaby demon, bardzo dobrze. Mogę ulżyć. X D D D D D D. Eee, mogę dostać taunta? Dostałem taunta, bardzo ci dziękuję. Eee, I użyjemy backstabu, przepraszam bardzo, tutaj. Żeby umarła. Niech będzie. Ciekawe, czy on by zagrał tego Murloka. To by było całkiem zabawne, jakby stracił taunta. To by było bardzo zabawne. No ale dobra. Błyskawica, co dostaniesz? Czy masz jakieś ciekawe karty w deku? Zaraz się przekonamy. Uwaga! Zaklęty kruk. E, easy.
Niniejszy kustosz ma alergię na bestie.
Przyzwij losową bestię. O, ta losowa bestia jest bardzo niedobra. Bardzo, bardzo. Dziękuję za wchłonięcie tych wszystkich obrażeń. Jestem bardzo wdzięczny. O, kolejny overload. Chyba użyjemy kolejny raz zniknięcia. Co wy na to? Co wy na to? Eee, myślę, że to nie jest taki zły pomysł. Pierw zrobimy tak. Niech będzie, przy okazji sobie podeczymy Deflorda. Eee, mógłbym dobrać kolejne karty i on wtedy straci jedną. To w sumie nie jest aż takie złe, powiedzmy. My sobie dobierzemy karcioszki. Jest Belcher, jest wszystko, zajebiście.
No to do roboty.
Wachlarz ostrzy. W sumie może nam się przydać, on wystawia...
Zmiana oprogramowania pomocników.
A, tajne pociski poszły. Przyzwij losowego mecha, już się boję. Mam zajebisty removal, moi drodzy, mam zajebisty removal. Dobrze, jest bardzo dobrze, jest, jest wręcz fa fantastycznie. A, fuck, nie mogę tak zrobić. Dobra, to zrobimy to inaczej. Zrobimy to tak, zrobimy to tak.
No to do roboty.
Niech będzie, niech będzie kosior. E, niech będzie kosior, dobierzemy sobie jedną kartę. Bang! I wystawimy nasze taunty. Jeżeli one nam umrą, mamy Enzufu. I jest wspaniale. A, zapomniałem o tym. Wiedziałem, że o czymś zapomniałem i to jest to. Dobra, więc jak to z tym zrobić? E, myślę, że chcemy. Na pewno byśmy nie, chciał, nie chciałbym się przewinąć. Dlatego myślę, że do, nie najgorszą opcją będzie na pewno zrobić tak i tak. Mhm. No kurde, nie wiem. Zrobię tak. O, perfekcyjnie. Co prawda podobieram bardzo dużo kart, to mi się nie podoba, ale mamy dalej gangupy, mamy krok w cień. Sabotaż! Poszło won! Co prawda ja chcę, żeby, żeby mi te taunty umarły, ale z drugiej strony czemu mają mi umierać? W sumie czemu mają mi umierać? O, Zubot. Kaden. Mhm. Mhm. Śmierć. E, co bym chciał kolejnego zrobić?
Co bym chciał kolejnego zrobić? Niby coś wskrzeszę, jeżeli to zrobię. To wiecie co? Pójdźmy agresywnie. Niedużo, ale ogólnie chcę go cofnąć do łapy, żeby mieć przygotowanego gangupa, bo nam się kończą karty. Nie było to teraz najwyższe value, ale trudno się mówi. Ale trudno się mówi. Okej, zuboty. Tak naprawdę, naprawdę muszę mieć na nich po prostu wyjebane.
Przynieś mi stal.
W tym momencie. A to będzie problem. To będzie duży problem. O mój Boże, to będzie bardzo duży problem. Dlatego zrobimy tak. Następnie zrobimy tak, żeby zabić tego zioma.
Już prawie nie mam kart.
Już prawie nie mam kart. Zrobimy tak. I wystawimy ciebie. Wiem, że prawie nie masz kart, ale nie, prze-, nie martwię się tym za bardzo. Dobra. Gule będą fajnie czyściły te gówniaki. Aha. Fajne jest to, że nie musiałem nawet przygotowywać tego deku, już mieliśmy go zrobiony, nie? To mi się podoba. Mhm. Dobra, jemu się kończą karty, to jest zajebiste.
Skończyły mi się karty.
Skończyły ci się karty, powiadasz? Och, jaka tragedia. To co powiesz na to, żebym sobie dodał parę tych kart? Niech będzie. Powiedzmy, że mi to pasuje. Taka ilość stworów jest bardzo elo. <laughs> O, bliża z piorunami. To cóż ja mogę poradzić? Już nie mam więcej enzufów. Och, wait. Och, wait. No, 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 no. W sumie nie muszę rzucać teraz enzufa. Po prostu będziemy atakowali w twarz i w twarz i w twarz. Smork, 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 smork. Nawet mogę mieć wyjebane i cię cofnąć. O, tak będę mieć wyjebane. Proszę bardzo. Chyba wygraliśmy. Tajemny wybuch. Oho, ho. Dziękuję. Cóż mogę powiedzieć?
Prawie nie mam kart.
Dziękuję wam wszystkim za uwagę w takim razie, bo właśnie w tym momencie wygraliśmy.
To do roboty.
Pa, pa!